Panie Jezu Chryste, Ty na krzyżu odniosłeś zwycięstwo, pokonałeś śmierć i szatana. Prosimy Cię, pobłogosław ten krzyż jako znak naszego zbawienia. Niech wszyscy ludzie uświadomią sobie, że w tym znaku jest nasze odkupienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Jestem proboszczem w Jodłowej, słynne sanktuarium Dzieciątka Jezus, jedyne w Polsce sanktuarium Dzieciątka Jezus. Zapraszam do Jodłowej, niedaleko Dębicy, Brzostku, Jasła, Biecza, Ryglic, Tuchowa. Jest to już Podkarpacie. Cieszę się, że mamy okazję tu się spotkać, być razem. Dla mnie to jest taka wyjątkowa chwila. Niedługo będę miał dwudziestą piątą rocznicę pobytu w klubie. Ten rok to jest moja trzydziesta rocznica, kiedy byłem pierwszy raz w jaskiniach jurajskich. I takie małe wspomnienie, kiedy byliśmy wczoraj we Wszystkich Świętych, w Heralowej, w Olsztyńskiej. Taki sentyment troszkę do, do tych miejsc.
Jestem tu siódmy rok, a pierwszy raz tu jestem, dlatego tym bardziej cenię sobie to dzisiejsze spotkanie razem z wami na tym miejscu, na terenie tej parafii. To wszystko, co tutaj się dzieje, wpisuje się bardzo pięknie w takie dwa jubileusze. Pierwszy to jubileusz Bożego Miłosierdzia, który Ojciec Święty Franciszek otworzył nam w grudniu ubiegłego roku, trwa nadal, a także tysiąc pięćdziesięciolecie od przyjęcia chrztu przez Mieszka Pierwszego, naszego księcia. Wy wpisujecie się w ten jubileusz, który przeżywamy w tą niedzielę poprzez modlitwę i poprzez właśnie także uczestniczenie w tej mszy świętej.
I niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy, rozpoczynamy jubileuszową mszę świętą sprawowaną w jaskini Wiercica.
W tym pamiętnym miejscu, gdzie przed chwilą został zainstalowany nowo poświęcony krzyż, upamiętniający to wydarzenie, gdzie po raz dziesiąty gromadzimy się, aby modlić się za naszych bliskich, przyjaciół, znajomych, kolegów, koleżanki, którzy oddali życie, zwiedzając góry czy też jaskinie. To stwierdzenie oddali życie, bo poświęcili się dla poznawania piękna Pana Boga i przyrody. Boże, źródło wszelkiego dobra, wysłuchaj nasze pokorne prośby i spraw, abyśmy przez Ciebie natchnieni poznawali, co jest słuszne i z Twoją pomocą to wypełniali. Przez Chrystusa Pana naszego. Znajdujemy się w dużej sali przypominającej swoim wyglądem piękną katedrę. Na frontowej ścianie znajduje się ołtarz. Ołtarz jakby gotycki, gdzie kilka figurek Matki Bożej umieszczonych jest w małym otworze. Widzimy tutaj Matkę Bożą Leśniowską, Matkę Bożą Niepokalaną, Matkę Bożą trzymającą dzieciątko na ręku. Drodzy, ta jaskinia, ta sala, komora służy za miejsce modlitwy. Łatwo też możemy wyobrazić sobie, że draperie układają się tak, że przypominają kościelne organy. W tym wyjątkowym miejscu jubileuszowym, gdzie został zamontowany krzyż, dla chrześcijanina, który patrzy oczami wiary, to celem ostatecznym jawi się Pan Bóg i jawi się Jego chwała. Gdyby Bóg nie był celem naszego życia, to nie byłoby nas tutaj w jaskini na mszy świętej i nie byłoby tych zgromadzonych tam na powierzchni, gdzie słyszymy się i w sposób wyjątkowy kontaktujemy. To Bóg, to odniesienie do Niego każe nam tutaj gromadzić się w pierwszą niedzielę czerwca co roku, aby być razem, aby obdarowywać się swoją obecnością.
Jeżeli za chwilę będziemy modlić się w modlitwie wiernych, wypominając naszych bliskich przyjaciół, znajomych, tych, którzy zostali w górach czy w jaskiniach na zawsze, to musimy teraz uświadomić sobie, że oni poznają Boga takim, jaki jest. Poznają Go twarzą w twarz. Kiedy chodzili po jaskiniach, wspinali się, mieli okazję zobaczyć Boga w pięknie i w zachwycie tego, co On utworzył, stwarzając świat, czy dając człowiekowi do pokonywania jaskini. Jezus Chrystus, który jest moim zbawieniem, On mnie tutaj przyprowadził na to wyjątkowe miejsce. Przyprowadził mnie tutaj pod tą jaskinię lub do jaskini Wiercica, aby obdarzyć mnie swoją łaską, aby obdarzyć mnie zbawieniem. Ta nasza celowość prowadzi do Pana Boga, do tego Boga, którego my chcemy poznać, do Boga, którego chcemy dalej na mszy świętej adorować i do Boga, którego chcemy się wpatrywać w Komunii Świętej, gdzie będziemy mieli to wyjątkowe misterium mszy świętej podziemnej. Co niech się stanie, a Pan niech to sprawi. Amen. Drodzy, teraz rozpocznie się wyjątkowa modlitwa wiernych połączona z wypominkami. Prośmy Wszechmogącego Boga, który jest naszym celem i kresem ludzkich dążeń, aby przyjął do swojej ojczyzny i pokazał im oblicze kochającego Boga.
Za tych, którzy odeszli w górach i jaskiniach świata. Marek Żelechowski, Andrzej Czok, Zygmunt Andrzej Heinrich, Jerzy Kukuczka, Wanda Rutkiewicz, Piotr Morawski. Zginął w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku na stoku Dhaulagiri w Himalajach. Janusz Śmiałek, Bartek Olszański, Marek Łabunowicz, Anna Antkiewicz, Magdalena Jarosz, Piotr Trzeszczoń, Daniel Rusnarczyk, Zygmunt Łęski, Andrzej Wosiński, Beata Szyszkowska-Szyszka, Ania Frydryszak, Bogdan Frydryszak, Basia German, Wojciech Kozłów, Bernadetta Szczepańska, Marcin Kuraś-Krek, członek K W Kraków. Zginął trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku podczas wspinaczki żlebem Dredża w Tatrach.
Maciej Berbeka, Tomasz Kowalski, Artur Hajzer, Lidia Nepalska. Odeszła trzynastego września dwa tysiące trzynastego roku po ciężkiej chorobie. Sercem zawsze w górach. Lucjan Saduś, Łukasz Naporowski zginął dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące czternastego roku w jaskini Wiernej na Jurze, przygnieciony przez bańkę oderwaną ze stropu. Natalia Kolano, Anna Jaśko, Krzysztof Idziak, Olek Ostrowski, Jakub Stawowy, Mariusz Jagiełło oraz inni. Kazimierz Augustyniak, Wojciech Biderman, Ryszard Bieganowski, Jerzy Domaracki, Stanisław Galary, Teresa Janasz, Marian Jagiłło, Miłosz Maciński, Andrzej Martini, Wojciech Micielica, Antoni Ogorzałek, Marek Pakiet, Edward Winiarski. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech na nich świeci. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, zwłaszcza o tych, których wypominaliśmy w czasie tej mszy świętej. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, ze świętymi naszymi patronami, z świętym Janem, patronem tej parafii i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi chwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech chwałę.
W roku Miłosierdzia i jubileuszu Chrztu Polski Pan Bóg cały czas człowieka potrafi zaskoczyć swoją przeogromną dobrocią, życzliwością i pomysłowością w tej wolności. Bo my w wolności odkrywamy też i samego siebie. I to, że jest tutaj ta msza święta w tej jaskini, na terenie tej parafii, to też to odkrywam jako kolejny dar, który nie jest odkryty przeze mnie, a przez innych, prawda? I szczególnie przez tych turystów, czy przez grotołazów. A przede wszystkim w tym roku jubileuszowym cenię sobie bardzo to, że ta msza święta jest po raz dziesiąty i na ten jubileusz został na terenie naszej parafii umieszczony Chrystusowy krzyż. A przecież Boże Miłosierdzie zrodziło się z przebitego boku Chrystusa na krzyżu. Pan Jezus rodzi się w grocie betlejemskiej, prawda? W jaskini. Pasterze przebywający na polu, trzymający nocną straż, przebywają w jaskini. Im zostaje objawiona prawda o narodzinach Zbawiciela właśnie w takich miejscach. Wszystkie związane miejsca, te najważniejsze w życiu chrześcijanina, czy w życiu w ogóle Pana Boga, dokonywają się przecież, jak pamiętamy, w grotach, w jaskiniach.
Proszę powiedzieć, jaka tam atmosfera była podczas mszy dzisiaj?
No bardzo miła, zresztą taka jak co rok, bo już to jestem chyba czwarty raz z kolei.
Dlaczego pan przyjeżdża tutaj na tę mszę?
Przyjeżdżam na mszę, przyjeżdżam do lasu, przyjeżdżam do jaskini, przyjeżdżam, żeby się ze znajomymi spotkać, żeby miło spędzić czas.
To jest dziesiąta msza już. No, czym ona się różniła od innych?
Zmieniamy reguły tych intencji, żeby osoby, które przyjeżdżają, żeby te intencje składały. Troszkę odchodzimy do, do takiej elektroniki, że przez internet to zgłaszanie i odprawianie. Nie, no chcemy tak wrócić do normalności. Ze względu na to, że już jest dziesiąta msza, postanowiłem, że zrobię krzyż z nierdzewki, żeby wytrzymał długie lata, a przy okazji ten Jezus, który tam jest na tym krzyżu dzisiaj właśnie poświęcony, został mi przekazany od znajomych, którzy go dostali na złom. Ten, ten Jezus Chrystus by poszedł na przetop, na, do huty którejś, która się znajduje w naszych okolicach i by został zneutralizowany po tym poświęceniu, bo na pewno ten krzyż już był wcześniej poświęcony, ale ze względu na to, że wylądował na wysypisku, można powiedzieć, śmieci, on dzisiaj znowu zaczął ten Jezus Chrystus żyć, ze względu na to, że na, na tym nowym krzyżu i został ponownie poświęcony, będzie znowu służył speleologom w jaskini Wiernej.
dwudziestego chyba czwartego kwietnia była rocznica druga śmierci Łukasza właśnie z Łodzi. I w tym dniu przyjechała jednostka ratownicza wysokościowa z Radzionkowa ćwiczyć właśnie w jaskini Wiernej ewakuację poszkodowanego. To było właśnie przypadkowe, że oni po prostu ustalili ze mną ćwiczenia w tej jaskini. Ja nie zwróciłem uwagi, że to akurat była rocznica. Przyjechała rodzina właśnie Łukasza z Łodzi. Był tata i była siostra. Złożyli kwiaty, zapalili znicz, a właśnie po tej jej, ich skromnej ceremonii ratownicy weszli i szukali poszkodowanego, później go ewakuowali i przeszli całą jaskinię z naszymi członkami stowarzyszenia, żeby poznać tą jaskinię. No nie daj Boże, żeby jakiś kolejny wypadek był, bo naprawdę ewakuacja osoby poszkodowanej z Wiernej będzie bardzo kłopotliwa. Już w miesiącu w czerwcu będzie ospitowana jaskinia Wiercica, w tej, której właśnie teraz jest msza. Są górne partie tej jaskini. To wszystko się już bardzo zestarzało, ta natura jednak zabiera nawet stalowe karabinki. To obiecali nam goprowcy z Beskidów i z Jury. Goprowcy właśnie tutaj, którzy, którzy zawiadują pewnym odcinkiem Jury Krakowsko-Wieluńskiej, że przyjadą, żeby nam zrobić stanowiska takie stałe, żeby można tą jaskinię używać nie tylko do mszy, ale żeby można w tej jaskini ćwiczyć, bo ona jest do tego bardzo fajnie wyposażona.